Witajcie kochani na kolejnej lekcji matematyki. Dzisiaj mamy powiedzieć sobie, jak usprawnić mnożenie pisemne. Przygotowałam dla Was liczby, które należy pomnożyć. Pierwszy przykład to 421 razy 102. Liczby te zapisałam na papierze w kratkę w sposób, który już znacie, czyli zapisując liczby od końca w mnożeniu pisemnym, czyli w słupku. Popatrzmy, przystępujemy do tradycyjnego mnożenia, takiego, które już znamy. 2 razy 1 to 2. 2 razy 2 to 4. 2 razy 4 to 8. Następnie będziemy przystępowali do pomnożenia wszystkich cyfr z pierwszego wiersza przez kolejną cyfrę z drugiego, czyli przez 0. A 0 razy 1 to jest 0. 0 razy 2 to jest 0 i 0 razy 4 to jest 0. W związku z tym w miejsce, które tutaj mamy teraz do wstawienia dla zera, mamy 0, czyli 0 razy 1, 0 razy 2 i 0 razy 4 to jest po prostu 0. Następnie w sąsiedniej kratce przystępujemy do mnożenia jedynki, czyli kolejnej liczby z drugiego wiersza, przez poszczególne cyfry z pierwszego wiersza, czyli 1 razy 0, będziemy 1 razy 1, przepraszam, to jest 1. Dalej 1 razy 2 to jest 2 i 1 razy 4 to jest 4. Podkreślamy, w miejsce puste wstawiamy 0, dodajemy do siebie cyfry. 2 dodać 0 to jest 2, 4 dodać 0 to jest 4, 8 dodać 1 to jest 9, przepisujemy 2, przepisujemy 4. Otrzymaliśmy wynik 42 942. Spójrzmy sobie na kolejny przykład. Mamy tutaj do pomnożenia 3207 razy 101. Spróbujmy wymnożyć te liczby. Również na pomarańczowo w tym przykładzie zapisałam 0, żebyśmy wiedzieli, że to 0 mnożone przez każdą cyfrę z pierwszego wiersza daje nam zawsze 0. Ale zaczynamy od początku, czyli od mnożenia od końca. 1 razy 7 to jest 7, 1 razy 0 to jest 0, 1 razy 2 to jest 2 i 1 razy 3 to jest 3. Teraz będziemy mnożyć 0 z każdą cyfrą z pierwszego wiersza i za każdym razem otrzymamy, że to 0 razy jakakolwiek cyfra będzie to właśnie 0. I dalej będziemy teraz mnożyć kolejną cyfrę z drugiego wiersza razy każdą cyfrę z pierwszego wiersza, czyli 1 razy 7 to 7, 1 razy 0 to 0, 1 razy 2 to 2 i 1 razy 3 to 3. W puste miejsce wpisujemy 0 i przystępujemy do dodawania. 7 dodać 0 to 7, 0 dodać 0 to 0, 2 dodać 7 to 9, 3 dodać 0 to 3, przepisujemy 2, przepisujemy 3. Otrzymaliśmy wynik 323 907. Zobaczmy kolejny przykład.
Jak wykorzystać, dokładnie usprawnić to mnożenie? Mamy 332 razy 2002. Podpisane są cyfry, przystępujemy do mnożenia. 2 razy 2 to 4, 2 razy 3 to 6, 2 razy 3 to 6. Teraz będziemy mnożyć to 0 z każdą cyfrą z pierwszego wiersza. No i my wiemy, że 0 pomnożone razy jakakolwiek liczba będzie to po prostu 0. Przechodzimy do kolejnej cyfry, to jest znowu 0 pomnożone z każdym wierszem, z każdą cyfrą z pierwszego wiersza da nam również 0. I została nam dwójka, którą musimy znów pomnożyć z każdą cyfrą z pierwszego wiersza. 2 razy 2 to 4, 2 razy 3 to 6 i 2 razy 3 to 6. W puste miejsce wstawiamy 0, przystępujemy do dodawania. 4 dodać 0 to 4, 6 dodać 0 to 6, 6 dodać 0 to 6, przepisujemy 4, przepisujemy 6 i przepisujemy 6. Otrzymaliśmy wynik 664 664. I spójrzmy na przykład, chyba najdłuższy, który na dzisiaj przygotowałam. Spróbujemy go sobie rozwiązać. Mamy tutaj do pomnożenia 6211 razy 3003. I znając zasadę, spróbujmy sobie wymnożyć poszczególne liczby. 3 razy 1 to 3. 3 razy 1 to 3. 3 razy 2 to 6 i 3 razy 6 to 18. Następnie będziemy mnożyć 0 z każdą cyfrą z pierwszego wiersza. No i już znając zasadę wiemy, że to jest po prostu 0. Następnie to 0 będziemy mnożyć z każdą cyfrą z pierwszego wiersza i też znając zasadę wiemy, że to będzie 0. I następnie mnożymy trójkę z każdą cyfrą z pierwszego wiersza. 3 razy 1 to 3, 3 razy 1 to 3, 3 razy 2 to 6 i 3 razy 6 to 18. Przystępujemy do dodawania cyfr. 3 dodać 0 to 3, 3, 6, 8 dodać 3 to 11. Zapisujemy 1 i przenosimy jedynkę do sąsiedniego rzędu. 3 dodać 1 dodać 1 to jest 5. Przepisujemy 6, przepisujemy 8 i przepisujemy 1. Otrzymaliśmy wynik 18 651 633. Mam nadzieję, moi drodzy, że zrozumieliście, w jaki sposób usprawnić mnożenie pisemne w miejscach, w których mamy 0. A teraz zapraszam na lekcję do rozwiązywania przykładów.